Dlatego nie mogę się przełączyć, no ja pierdół. Co tam strzela, gościu, kuźwa?
O kurwa, obrywam od kogoś, ale nie wiem od kogo.
O, się rozpiździł ten helikopter. Chyba nie wyrobił.
Dobra, spierdolka.
<laughs>
Rozbił się?
No, nie wiem, co się stało, możliwe, że raczej zahaczyło coś. I było łupdup, o kurwo.
O yeah, to ty?
No ja strzelam z lewej.
To już go zabił.
O kurwa, to za gorąco, za gorąco jest tutaj chyba.
Po lewej, po lewej, po lewej jest piechota, piechota po lewej. I przed nami też jest.
Nie, dostał trochę.
O kurwa! Po lewej.
Zdjął cię?
Po lewej. Na wzgórzu.
A, kolejny nie żyje.
Zajebiście. Zajebiście. Jeszcze chwilę wytrzymamy. Dobra.
Kurwa, prawie tego dopadłem.
3, 2, 1.
Ja się naprawia i spierdalamy.
Aha, ale zajebiste to było. Czekam, czy to nagrać.
No.